Jak zapewne słyszeliście, w ostatnich dniach Izrael przeprowadził atak rakietowy na jednego z głównych rosyjskich sojuszników, Iran. Ataki zostały wymierzone w obiekty jądrowe, które były chronione między innymi przez rosyjskie systemy obrony powietrznej, przekazane Iranowi przez Rosję w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ta broń okazała się całkowicie bezużyteczna podczas izraelskiego ataku na Iran. Po wydarzeniach w Syrii Rosjanie zrozumieli, że nie potrafią skutecznie pomagać swoim sojusznikom i żadna realna pomoc dla Iranu nie została podjęta. Jednak aby choć w minimalny sposób okazać wsparcie zaprzyjaźnionemu państwu, rosyjskie władze postanowiły opublikować wideo. Zwykle Kreml nie wydaje ostrych i poważnych oświadczeń oficjalnie, tylko robi to poprzez swoich urzędników, którzy prowadzą własne kanały na Telegramie. Jednym z takich urzędników jest Apti Ałaudinow. Do jego zadań należy publikowanie raportów wojskowych na swoim kanale Telegram, a także reagowanie na światowe wydarzenia militarne. Sprawia on wrażenie, że znajduje się na pierwszej linii frontu i relacjonuje wszystko, co się tam dzieje, chociaż w rzeczywistości nie jest to prawda. Również tym razem musiał w jakiś sposób zareagować na atak wymierzony w sojusznicze państwo. Bardziej oficjalne oświadczenie w sprawie tego ataku wydało Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rosji w osobie Marii Zacharowej. Natomiast nieoficjalną reakcję miał wyrazić Apti Ałaudinow. I oto, co powiedział. Najpierw posłuchajcie tego oświadczenia, a później wyjaśnię kilka kwestii.
Ассаламу алейкум, друзья, всем доброе утро.
Assalamu alejkum, przyjaciele.
Друзья, вот уже
Dzień dobry wszystkim. No więc, moi drodzy, właśnie rozpoczął się nowy dzień i jest już godzina ósma rano.
начался новый день, и э, получается, сейчас уже восемь часов утра, ночью в четвертом часу Израиль нанес удар по территории Ирана, убив, получается, военное руководство, часть военного руководства Ирана, ядерщиков Ирана, то есть, получается, нанес удар по суверенному государству, потому что
W nocy, około czwartej, Izrael przeprowadził atak na terytorium Iranu, zabijając część wojskowego kierownictwa. Część dowództwa wojskowego Iranu, naukowców zajmujących się energią jądrową. To znaczy dokonano ataku na suwerenne państwo pod pretekstem, że rzekomo stanowi ono zagrożenie dla ich własnego kraju.
они несут опасность для их государства.
I pewnie już od rana widzicie, jak zwołano Radę Bezpieczeństwa O N Z, jak wszystkie państwa świata potępiły ten atak, nazywając go wprost aktem terrorystycznym ze strony państwa Izrael, ze strony wojsk antychrysta Dadżala.
И вот вы с утра, наверное, видите, как созвали Совет ООН, как все государства мира осудили этот удар, назвав его непосредственно террористическим актом со стороны государства Израиля, со стороны войска Антихриста Даджаля.
Вы услышали, как все начали кричать на весь мир о том, что так делать нельзя.
Słyszeliście, jak wszyscy zaczęli krzyczeć na cały świat, że tak nie można, że to niedopuszczalne.
Ввели сразу санкции против Израиля, все вместе взятые. То есть вы сейчас это все видите.
Jak natychmiast wprowadzono sankcje przeciwko Izraelowi, wszyscy razem.
Нет, вы этого не видите, потому что этого и не будет.
Więc teraz to wszystko widzicie.
Все, что делает Израиль, он делает сообща.
Nie, nie widzicie, bo tego po prostu nie będzie.
Как бы кто бы что ни говорил, с той же самой Америкой, Европой, это все одна шайка лейка.
Wszystko, co robi Izrael, robi w porozumieniu. Niezależnie od tego, co kto mówi. Z tą samą Ameryką, z Europą.
Я вам скажу так. Россия должна для себя понять, мы с вами должны для себя понять.
To wszystko jedna i ta sama zmowa, jedna klika.
Для того, чтобы никто не вздумал с нами поступить так же, мы должны быть сильными и едиными.
Powiem wam tak, Rosja musi coś zrozumieć. My wszyscy musimy to zrozumieć.
А для того, чтобы быть сильными, надо весь наш ресурс направить на то, чтобы усилиться во всех направлениях, начиная от П В О и заканчивая всем остальным.
Żeby nikt nie odważył się potraktować nas w podobny sposób, musimy być silni i zjednoczeni. A żeby być silnymi, musimy skierować wszystkie nasze zasoby na wzmocnienie w każdym możliwym obszarze, zaczynając od obrony przeciwlotniczej, a kończąc na wszystkim innym.
И понятное дело, что мы за эти годы сделали огромную работу, огромную. Ну, я считаю, конечно, это мое личное мнение, что нам надо объявлять мобилизацию.
Oczywiście, przez te lata wykonaliśmy ogromną pracę. Ogromną. I uważam, to oczywiście moje osobiste zdanie, że powinniśmy ogłosić mobilizację.
Нам надо готовить заранее минимум пятьсот тысяч, а так реально миллион человек
Powinniśmy z wyprzedzeniem przygotować co najmniej pięćset tysięcy, a najlepiej milion ludzi.
призвать и начать их готовить.
Wezwać ich i rozpocząć szkolenie.
Готовить их к тому, что уже началась война, которую мы-то и так знаем, что она идет, Третья мировая война, но она уже обрела новую точку, новые обороты.
Trzeba ich przygotować na to, że wojna już się rozpoczęła. My przecież dobrze wiemy, że trwa trzecia wojna światowa i że właśnie wchodzi ona w nową fazę, nabiera nowej dynamiki.
И для того, чтобы никто не вздумал с нами вот так играться, как поигрались со всеми государствами, теперь уже с Ираном, поверьте мне, нам надо всем все-таки сейчас, ну, сплотиться, сплотиться, сплотиться на всех наших уровнях.
I żeby nikt nie ośmielił się igrać z nami tak, jak igrano z innymi państwami, a teraz już także z Iranem, uwierzcie mi, musimy się wszyscy zjednoczyć na wszystkich naszych poziomach. Musimy zrozumieć, że świat właśnie zaczyna przyjmować nową formę.
Осознать, что сегодня мир полностью начинает обретать новую форму, и эта новая форма, она говорит о том, что дальше уже будут идти войны, из которых выйдут только те государства, у которых будет сильная экономика,
A ta nowa forma jasno wskazuje, nadchodzą wojny, z których wyjdą zwycięsko tylko te państwa, które będą miały silną gospodarkę i silną władzę. A te z tych państw, które nie będą miały silnej gospodarki, mocnej władzy i zjednoczonego społeczeństwa, uwierzcie mi, znikną z biegu historii.
сильная власть. И те из этих государств, у которых не будет сильной экономики и сильной власти, и сплоченного населения, поверьте мне, они растворятся в истории бытия.
Rozpłyną się w rzeczywistości bytu.
И потом, когда это все завершится, уже будут новые лидеры у этого человека.
I kiedy to wszystko się zakończy, ludzkość będzie już miała nowych liderów.
И те государства, которых мы знали, которые были на карте географической, они перестанут быть таковыми.
Państwa, które znaliśmy, które istniały na mapie geograficznej, przestaną nimi być.
Мне, когда это все завершится, блок НАТО будет уже иметь совсем другую форму, другие очертания.
Uwierzcie mi, gdy to się skończy, blok NATO również przyjmie zupełnie nową formę i inne granice.
Запущен глобальный процесс, который должен привести к страшным катаклизмам, войнам, сокращению человечества
Rozpoczął się globalny proces, który ma doprowadzić do straszliwych kataklizmów, wojen, redukcji liczby ludności, a w ostatecznym rozrachunku do realizacji satanistycznych celów niektórych globalistów, którzy uważają się za panów tego świata.
и в конечном итоге преследует сатанинские цели некоторых глобалистов, по сути своих хозяев, как они себя считают,
Mówimy tu o państwach, które dziś pełnią rolę łańcuchowych psów.
этих государств, которые сегодня являются цепными псами. Ну, Израиль, Израиль абсолютно не стесняется ничего, делает то, что считает нужным.
Izrael w ogóle się nie krępuje. Robi to, co uważa za słuszne. Ale to również będzie trwało tylko przez jakiś czas.
Это будет продолжаться тоже только определенное время.
Każda sprawa ma swój początek i swój koniec.
У каждого вопроса есть свое начало и свой конец.
Izrael również będzie miał swój koniec.
У Израиля тоже будет свой конец.
I myli się, jeśli sądzi, że wszystko może trwać wiecznie.
И зря они думают, что так может продолжаться вечно.
Jest Bóg i to na Nim polegamy.
Есть Бог, и
Jeśli Allah pozwoli, będziemy świadkami tego, jak Izrael zakończy swoje istnienie.
мы полагаемся на Него. Даст Аллах, мы станем свидетелями
A kiedy później padnie pytanie, kto był za to odpowiedzialny, to przynajmniej powinniśmy uczciwie przyznać, że to sam Izrael uruchomił przeciwko sobie wszystko, co tylko było możliwe.
того, как Израиль тоже завершит свое существование. А потом, когда спросят, а кто был в этом виноват, наверное, нам с вами хотя бы надо будет признать правду, что Израиль сам запустил все, что можно было против себя самого.
Dlatego pozostaje mieć nadzieję, że nie podzielimy losu tych państw, które znalazły się w strefie wpływów Izraela.
Поэтому будем надеяться, что мы не будем иметь такой же участи, как эти государства, которые оказались в зоне воздействия Израиля.
My z kolei znajdujemy się w strefie wpływów bloku NATO. I jasne jest, że gdyby uznali, że mogą postąpić z nami tak samo, jak dziś postępują z Izraelem, zrobiliby to bez wahania.
Мы с вами находимся в зоне воздействия блока НАТО. И понятное дело, если бы они посчитали, что у них это пойдет точно так же, как у Израиля сегодня, с нами поступили бы так же.
Absolutnie bez różnicy. Bez skrupułów potraktowaliby nas dokładnie tak samo. I tu pojawia się pytanie, czy powinniśmy lamentować, że coś jest nie tak, że coś nam się nie podoba?
Без абсолютно, без разницы, не стесняясь, сделали бы с нами то же самое.
Czy może raczej powinniśmy, bez wahania i otwarcie, zrobić to, co trzeba?
Вот и встает вопрос, надо ли нам верещать о том, что ой, это не так, ой, то не сяк, или надо просто, не стесняясь, в открытую сделать то, что мы должны.
Nawet jeśli chodzi o uderzenie wyprzedzające. Jeśli trzeba je zadać, to trzeba.
Если даже должны мы нанести какой-то превентивный удар, даже его надо нанести.
Bo, jak widzę, w dzisiejszym świecie ludzkość inaczej już nikogo nie słucha.
Потому что по-другому человечество уже, я так понял, никого не слышит.
Nikt nie chce dostrzec naszych humanitarnych intencji.
Гуманных наших целей никто не хочет видеть.
Nikt nie chce słuchać Rosji.
Россию никто не хочет слышать.
Dlatego musimy jednoczyć się jeszcze bardziej.
Поэтому нам с вами надо объединяться еще больше.
Musimy jeszcze gorliwiej się modlić.
Нам с вами надо еще больше молить молитву.
Prosić Najwyższego, by chronił Rosję i nasze wojsko. I oczywiście jednoczyć się tak mocno, jak tylko to możliwe.
Просить Всевышнего о том, чтобы он уберег Россию и наше воинство.
Niech więc Bóg da nam jedność, większą miłość do Niego i zwycięstwo.
И, конечно, надо объединиться, насколько это возможно. Поэтому пусть Бог нам даст нашего единения,
Zwycięstwo nad naszym wspólnym wrogiem, nad wojskami Antychrysta, Dadżala.
больше любви к Богу
Achmat siła, Rosja potęga, Bóg jest jeden, Allahu Akbar.
и победы. Победы над нашим общим врагом, войском Антихриста Даджаля. Ахмат сила, Россия мощь.
Бог един, Аллаху Акбар.
Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to po prostu emocjonalna wypowiedź jednego z dowódców. Ale chcę wam przypomnieć, w jaki sposób podejmowane są decyzje przez rosyjskie władze. Załóżmy, że Putin chce przemianować lotnisko Wołgograd na lotnisko Stalingrad i udaje, że ta decyzja nie wychodzi od niego. Rosjanom pokazuje się transmisję na żywo, jak Putin przyjeżdża do Wołgogradu, żeby symbolicznie odwiedzić miasto i porozmawiać z lokalnymi mieszkańcami. W trakcie spotkania ktoś z tłumu sugeruje zmianę nazwy lotniska, na co Putin się zgadza, bo przecież to naród go o to poprosił.
Chcemy podziękować w imieniu całego teraz już Stalingradu za to, że przemianowano nasze miasto.
Аэропорт.
Nie miasto, tylko lotnisko. Lotnisko! Przepraszam, pomyliłam się. Jestem z Wołgogradu.
Что и город надо бы переименовать.
Rozumiem. Uważa pani, że również miasto należałoby przemianować?
Tak, to część naszej historii i myślę, że wszyscy byliby z tego zadowoleni. Dziękujemy.
Хорошо.
Dobrze.
Jako Wołgogradianka zgadzam się. Oboje jesteśmy z Wołgogradu.
Pani też, tak?
Tak.
To symboliczna sprawa. Mimo napiętych relacji z Rosją w wielu krajach europejskich, wciąż są ulice i place nazwane Stalingrad.
Nigdy nie zapomnę. Byłam pod Reichstagiem w dwa tysiące siódmym roku, akurat dziewiątego maja. Ktoś mnie zapytał, skąd jesteś? Mówię, Wołgograd, Stalingrad.
No jasne.
Od razu wiadomo, o co chodzi.
Rozumiem. Ale to mieszkańcy muszą zdecydować. Trzeba zapytać ludzi.
Решать. Ну, подумай, надо у жителей спросить.
Ale wszyscy rozumiemy, że taka scena została wcześniej zaaranżowana przez władze. To samo miało miejsce, gdy kończyła się kadencja prezydencka Putina, a zgodnie z rosyjską konstytucją nie mógł on dalej sprawować urzędu. Wtedy kobieta, która wcześniej była kosmonautką, zaproponowała, by zmienić konstytucję, aby Putin mógł kontynuować prezydenturę. I po tej propozycji władze rzeczywiście zmieniły konstytucję i Putin dalej pozostał prezydentem.
Все варианты возможных изменений, которые
Wszystkie możliwe warianty zmian, które są obecnie omawiane w społeczeństwie, zarówno na otwartych forach, jak i, mówiąc potocznie, przy kuchennym stole, to rozmowy o Władimirze Władimirowiczu Putinie. Przez te półtora miesiąca odbyło się wiele spotkań z wyborcami i niemal wszędzie rozmawiano o przyszłości, o tym, kto weźmie na siebie odpowiedzialność za kraj. Padały różne propozycje. Niektórzy mówili wprost, Putin koniecznie powinien pozostać. No a skoro tak, to po co kombinować i tworzyć sztuczne konstrukcje? Trzeba wszystko przewidzieć uczciwie, otwarcie i publicznie. Albo całkowicie znieść ograniczenia liczby kadencji prezydenckich w konstytucji. Albo, jeśli będzie tego wymagać sytuacja i, co najważniejsze, jeśli tego będą chcieli obywatele, wprowadzić do prawa możliwość, by urzędujący prezydent mógł ponownie kandydować. Już zgodnie z nową, zaktualizowaną konstytucją.
в соответствии с обновленной Конституции.
Jak więc widać, rosyjskie władze tworzą pozory, że najważniejsze decyzje w państwie podejmuje rzekomo sam naród, a Putin jedynie się zgadza. Robi to po to, aby nie ponosić odpowiedzialności za te decyzje przed społeczeństwem. Dlatego, gdy słyszymy, jak Apti Ałaudinow wzywa do mobilizacji i eskalacji działań wojennych, musimy zawsze pamiętać, że to sam Putin mógł mu zlecić, by powiedział coś takiego po to, by później w oficjalnym wystąpieniu powiedzieć: skoro naród mnie o to prosi, to przeprowadzimy mobilizację. Myślę, że sens tego przekazu jest dla Was zrozumiały. Będziemy dalej śledzić rozwój wydarzeń i do usłyszenia wkrótce.